Lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Oto słowo Pańskie. Dziś, drogie dzieci, siostry i bracia, osiemnastego grudnia, a my porozmawiamy sobie o wydarzeniach z życia Leona czternastego, wraz z którym, jak wiemy, czekamy w tym adwencie na Pana Jezusa. I znów jesteśmy w mieście zbudowanym na siedmiu wzgórzach. Nie wiem, czy z was ktoś wie, jak się nazywają te wzgórza. Z pewnością, jak przeczytam, to przypomnimy sobie. Awentyn, Palatyn, Kwirynał, Wiminał, Celius, Eskwilin i Kapitol. I wracamy dzisiaj do biskupa Prevosta, a właściwie do kardynała. Papież Franciszek wezwał go do Rzymu i mianował go kardynałem. Było to trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I każdy kardynał otrzymuje jakiś kościół tytularny. Kardynał Prevost otrzymał kościół Świętej Moniki w Rzymie. I to ta święta będzie bohaterką dzisiejszego kazania, ponieważ jest ona bardzo ważna w życiu papieża Leona, a przede wszystkim w życiu świętego Augustyna. Święta Monika była matką świętego Augustyna. Wiemy z naszych spotkań roratnich, że święty Augustyn założył Augustianów. I to właśnie dzięki niej, dzięki świętej Monice, Augustyn się nawrócił, ochrzcił i całkowicie oddał Panu Jezusowi. I chcę wam powiedzieć, drogie dzieci, siostry i bracia, że to bardzo wzruszająca historia, I chciałbym, aby nam ją teraz przybliżył sam święty Augustyn. Teraz puszczę fragment wyznań świętego Augustyna. Wyznania to jest taka autobiografia, którą napisał sam święty Augustyn.
Fragment wyznań świętego Augustyna. Wyciągnąłeś rękę z wysoka i wydobyłeś duszę mą z tej ciemnej przepaści. Bo przed Tobą płakała nad moją dolą wierna Ci matka moja, bardziej niż płaczą matki nad mogiłami dzieci. W świetle bowiem wiary i ducha, którego miała z Ciebie, uważała mnie za umarłego. I wysłuchałeś ją, Panie, wysłuchałeś, nie pogardziłeś łzami, co rzęsiście spływały z jej oczu na ziemię w każdym miejscu, gdzie się modliła. Wysłuchałeś ją, bo jakże inaczej można by wytłumaczyć ten sen, przez który udzieliłeś jej takiej pociechy, że zgodziła się mieszkać ze mną i jadać przy tym samym stole w naszym domu, czego w ostatnim okresie odmawiała, ze zgrozą odsuwając się od moich błędów bluźnierczych. Śniło się jej mianowicie, że stoi na drewnianej belce do mierzenia, a oto kroczy ku niej młodzieniec jaśniejący i uśmiecha się do niej radośnie, chociaż ona była przygnębiona i smutna. Zapytał ją, dlaczego tak się smuci i każdego dnia tyle łez wylewa. Gdy odpowiedziała, że nad zgubą moją płacze, kazał jej, żeby była spokojna i żeby przypatrzyła się uważnie. Niech zobaczy, że gdzie jest ona, tam i ja jestem. Gdy spojrzała, zobaczyła, że stoję przy niej na tej samej belce. Czymże to więc wytłumaczyć, jeśli nie tym, żeś głosu jej serca wysłuchał?
Pamiętacie, dlaczego płakała święta Monika, matka świętego Augustyna? Bo chciała, żeby się jej syn nawrócił. I aż do tego stopnia prosiła Pana Boga, że dniem i nocą wylewała łzy i nie siadała do wspólnego stołu, by spożywać posiłek z synem, który odwrócił się od wiary chrześcijańskiej, nie poznał jej, grzeszył i był daleko od Pana Boga. Jak bardzo świętej Monice zależało na tym, by jej syn powrócił do Boga, odnalazł Boga, by stał się wierzący, ochrzcił się i tak jak ona wyznawał wiarę chrześcijańską.
Bardzo tego pragnęła, gorąco się o to modliła, aż w końcu wymodliła. Spełnił się sen świętej Moniki. Jej syn Augustyn był w tym samym miejscu co ona, czyli w kościele. I wiecie już dobrze, kochane dzieci, że w tym kościele został nawet biskupem. Może ktoś was pamięta, gdzie to było? Dzisiaj za małe dzieci przyszły na roraty, nie ma tych starszych, co się przygotowują do pierwszej komunii, więc ciężko o odpowiedzi. Była to Hippona w Afryce Północnej. Święta Monika należała do wspólnoty kościoła właśnie w Hipponie i święty jej syn Augustyn został biskupem tejże wspólnoty. I tam w tej Hipponie, chociaż nie ma grobu świętego Augustyna, bo znajduje się w Pawii we Włoszech, święty Augustyn ma taki przydomek, święty Augustyn z Hippony. I gdybyście usłyszeli o świętym z Hippony, to zawsze automatycznie na myśl powinien wam przyjść święty Augustyn. Teraz posłuchajmy jeszcze raz świętego Augustyna, który opowie nam o swojej matce, o bardzo wzruszającym spotkaniu z nią po tym, jak doczekała się wysłuchania swoich modlitw.
Fragment wyznań świętego Augustyna. Wreszcie rzekła ona: synu, mnie już nic nie cieszy w tym życiu. Niczego już się po nim nie spodziewam, więc nie wiem, co ja tu jeszcze robię i po co tu jestem. Jedno było tylko życzenie, dla którego chciałam trochę dłużej pozostać na tym świecie, aby przed śmiercią ujrzeć Ciebie chrześcijaninem, katolikiem. Obdarzył mnie Bóg ponad moje życzenie, bo widzę, jak wzgardziwszy szczęściem doczesnym, stałeś się Jego sługą. Co ja tu robię jeszcze? Podczas choroby pewnego dnia omdlała i na krótki czas straciła przytomność. Zbiegliśmy się do niej, lecz niebawem odzyskała przytomność, popatrzyła na stojących nad nią, mnie i mego brata i powiedziała: o jedno was proszę, żebyście gdziekolwiek będziecie, wspominali mnie przed ołtarzem pańskim.
Święta Monika była szczęśliwa, gdy umierała, bo jej syn, święty Augustyn, się nawrócił. I zazwyczaj, gdy w naszym życiu pojawiają się takie osoby, które są daleko od Pana Boga i gdy na przykład w konfesjonale mają z tym ogromny problem czy trudność, to kapłani czy księża wspominają świętą Monikę, która była wytrwała w tejże modlitwie, prosząc o nawrócenie swojego syna. Gdy pojawiają się jakieś trudności w naszym życiu, ona dla nas staje się takim drogowskazem, że może jeszcze nie czas, że może jeszcze nie ta chwila, ale warto być wytrwałym i konsekwentnym, prosząc Pana Boga o nawrócenie dla kogoś bliskiego naszemu sercu. I prędzej czy później, jak to przynajmniej widać w życiu świętej Moniki, Pan Bóg wysłuchuje, że ktoś bliski się nawraca albo już na łożu śmierci jedna się z Panem Bogiem. Dlatego niech święta Monika będzie dla nas dzisiaj przykładem takiej wytrwałej, konsekwentnej i ufnej modlitwy o nawrócenie kogoś nam bliskiego. A teraz powstańmy. <clears throat> Oczekując na pamiątkę narodzin Chrystusa, stańmy wspólnie na modlitwie, prosząc dobrego Boga. Boże, wspólnocie Kościoła udziel mocy ewangelizacji, aby dobra nowina dotarła do wszystkich ludów i narodów. Ciebie prosimy. Boże, chrześcijańskim rodzinom udziel pomocy, aby świadectwo ich życia wiarą pobudzało do szukania Ciebie przez wszystkich, którzy stracili nadzieję i żyją w mroku niewiary. Ciebie prosimy. Boże, troszczący się o biednych i niezaradnych, udziel swojej łaski, aby mądrze im pomagali i nieśli nadzieję najbardziej potrzebującym. Ciebie prosimy. Boże, naszym bliskim zmarłym, szczególnie zmarłej Jadwidze, pozwól cieszyć się nagrodą raju. Ciebie prosimy.
Boże, nam tu obecnym i wszystkim, za których się modlimy, daj pokój serca oraz jeszcze większą miłość do Ciebie i braci. Ciebie prosimy. Panie, Tobie powierzyliśmy sprawy wspólnot, w których żyjemy. Udziel nam pomocy w różnorakich potrzebach naszych przez Chrystusa Pana naszego. Zdrowaś Maryja, Boga Rodzico. Wśród czystych duchów. Obmyj mnie, Panie. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, niech ofiara przez nas składana uczyni nas miłymi Tobie i wyjedna nam udział w wiecznym życiu Twojego Syna, który przez swoją śmierć zapewnił nam nieśmiertelność, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jego przepowiadali wszyscy prorocy, Dziewica Matka oczekiwała z wielką miłością. Jan Chrzciciel zwiastował Jego przyjście i ogłosił Jego obecność wśród ludu. On pozwala nam z radością przygotować się na święta Jego narodzenia, aby gdy przyjdzie, znalazł nas czuwających na modlitwie i pełnych wdzięczności. Dlatego z aniołami i archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając: Święty, święty, święty. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże, Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Bóg nas tak umiłował, że zesłał nam swojego Syna jako Zbawiciela. Dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, przyjdź królestwo Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. U drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi Twoich.